Nie robi na mnie wrażenia ta informacja, e, ponieważ ja jestem w ponad dwudziestu sprawach przesłuchiwany już. W związku z tym mogę odpowiadać również na pytania e, w tej sprawie, choć tu niewiele mam do powiedzenia.
No będzie, będzie na pewno pan pytany o to, czy ma pan wiedzę na temat finansowania kampanii wyborczej kandydatów PiSu z pieniędzmi, z pieniędzy między innymi właśnie Pawła Szopy.
Natomiast to będzie krótkie przesłuchanie, bo odpowiem zgodnie z prawdą, że nie mam żadnej wiedzy na ten temat. Ale też warto powiedzieć jeszcze jedno, że też nie dziwi mnie w ogóle, że Onet kolejne informacje publikuje, do których nie, jak autorzy piszą, dotarł, czy w ramach śledczych działań dziennikarzy zostały pozyskane, tylko które są po prostu przekazywane z prokuratury. Mamy do czynienia z taką bardzo banalną, czy wręcz ordynarną sytuacją, gdzie prokuratura regularnie zasila dziennikarzy czy osoby pracujące, bo to niewiele wspólnego ma z dziennikarstwem, osoby pracujące w Onecie informacjami z tego i z innych śledztw.